Widzowie, w dzisiejszym odcinku zerkniemy na wszystkie nowości związane z fabułą tego sezonu. Jak się domyślacie, będziemy tu mówić głównie o kostce. Wiem, że wiele osób ciekawi, co się stanie z kostką, więc jeśli lubisz takie odcinki z nowości, które cały czas napływają do gry, to zostaw łapkę w górę, subskrybuj mój kanał, a ja zapraszam do oglądania. Dobra widzowie, ja już jestem w gierce, oczywiście lecimy sobie na spokojną miejscówkę, jaką jest tutaj ten oto zameczek, ponieważ jest on blisko właśnie plaży. Plaża jest tutaj związana z kostką, ponieważ tamta kostka się rozmnożyła. Teraz będziecie mieli screena na ekranie, jak to mniej więcej wygląda. Potem wam to i tak pokażę, ale no, lecimy. To sobie oczywiście weźmiemy skrzynkę, żeby zabić tego oponenta, co nam tu wylądował. Dobra, to było bliskie śmierci, ale uleczymy się apteczką. Oczywiście złota kostka była ostatnio tutaj, w tym miejscu, ale fioletowa kostka rozmnożyła się, dlatego że złota kostka dała jej energię. Wszyscy myśleli, że ona posysa energię, ale jednak daje energię pozostałym kostkom. Teraz złota kostka przemieściła się tutaj, gdzieś mniej więcej tu i zacznie zaraz odsysać, tylko dawać moc kostce, która znajduje się tutaj. To znaczy będzie się znajdowała, bo na razie jest gdzieś koło przyjemnego, gdzieś tutaj. Obydwie się przemieszczą. Oprócz tego kostka na gajach, która była gdzieś tutaj, teraz jest tutaj, też się trochę przemieściła. No i ta kostka tutaj cały czas się przemieszcza. Oczywiście ta kostka będzie ostatnia, jeśli chodzi o rozmnożenie się. No i oczywiście pod koniec sezonu nastąpi event, który będzie po prostu polegał na jeszcze większym rozmnożeniu tych kostek. Myślę, że naprawdę może to być ciekawy sezon, ponieważ tak naprawdę wracamy cały czas do korzeni w tym Fortnite, ponieważ jak pamiętacie, w szóstym sezonie Chapter 1 też było właśnie dużo związanego z kostką. Dużo się działo. Oprócz tego w zwiastunie tego sezonu mieliśmy także przybysza, którego wątek jest już kontynuowany od czwartego sezonu, bo jak pamiętacie, z początkiem czwartego sezonu przybysz zleciał tutaj na mapę za pomocą meteorytu, który właśnie zrobił dziurę na stęchłym składzie i tak powstała właśnie wypasiona wyrwa. Jak ktoś pamięta tą miejscówkę, to właśnie w tym momencie zostawia oczywiście jakąś emotkę wyrwy w komentarzu oraz łapeczkę w górę. No i potem pod koniec czwartego sezonu przybysz rakietą wyleciał z powrotem w kosmos. Oczywiście już był wtedy tam wątek riftów, czyli szczelin, które do teraz są w grze, w postaci właśnie tych szczelin ubocza. Oczywiście rifty sprowadził na mapę Drift, który znalazł się w podróży międzywymiarowej, czyli właśnie za pomocą riftów. Wszedł do prawdziwego świata i stamtąd też przyleciała kostka właśnie riftami w piątym sezonie.
Więc tak naprawdę wszystko, co się dzieje z kostkami, jest poprzez drifta. Oczywiście kostka została zniszczona w szóstym sezonie, gdy była właśnie wyspa i gdy punkt zerowy zniszczył kostkę. Wtedy, pamiętacie, mieliśmy wątek z takim motylem i ten motyl właśnie to był punkt zerowy, tylko pod postacią motyla. No i kostka znowu wróciła w tym sezonie. Oczywiście przybysz w 10. sezonie miał start rakiety kolejny, wtedy kiedy była czarna dziura i zaczął się nowy chapter. Czekajcie, bo mamy tu tych typa. Dobra, zostawmy go. Nie będę go atakował. Weźmiemy sobie tutaj jeszcze, pozbieramy macy i lecimy na kostkę. Kosmici, jak można powiedzieć, sprzymierzeńcy lub też nie, przybysza, zesłali po prostu z powrotem na nasz świat kostkę, która właśnie ma w tym sezonie zrobić rozróbę. Jak widzicie, ta kostka, tak jak mówiłem, tak jak pisałem na społeczności, rozmnoży się. Tutaj mamy 6 mniejszych kostek. Możemy... Aha, zablokować, co jest? Możemy sobie je uderzyć. Oczywiście nic się nie dzieje, tylko nas odpychają. Dają efekt grawitacji. Ta kostka tak samo nic nam nie robi. Jeśli w nią strzelamy, to też nic nie robi. Jak pamiętacie, w piątym i szóstym sezonie, jak strzelaliśmy w kostkę, to ona do nas strzelała piorunem o takiej samej wartości obrażeń, ile jej zadaliśmy. Czyli, że na przykład daliśmy jej z pompy 100, to ona nam zadała 100 damage'a jakimś takim piorunem. Dobra, chłop tam jest, uciekamy. Lecimy do strefy. Tylko weźmiemy jeszcze dużą potkę. I zaraz wam mówię, co dalej. Oczywiście pojedziemy sobie teraz... A, tutaj już nie pojedziemy, żeby wam pokazać złotą kostkę, ale teraz wam wyświetlę screena, w jakim miejscu znajduje się kostka i co ogólnie się z nią dzieje, ponieważ tam już nie dam rady pojechać. Dobra widzowie, ja już jestem na laboratorium bojowym, ponieważ w gierce nie jestem w stanie wam tego pokazać w jednej grze, ponieważ po prostu strefa mi na to nie pozwoli. Oczywiście pokażę wam wszystkie kostki po kolei, co się z nimi dzieje. Tutaj mamy kostkę koło paskudnej przystani, właśnie w miejscu katastrofy. W ogóle zauważyliście, że kostki są tak naprawdę wszędzie w miejscu katastrofy tego UFO? Tutaj mamy właśnie no, jedną kostkę, ona tutaj chyba będzie jedna z ostatnich, która się rozmnoży, ponieważ złota kostka jest dopiero tutaj. Dobra, ja już jestem tutaj koło złotej kostki, która znajduje się gdzieś tutaj, gdzieś ona się schowała. O, tam jest.
Tam jest złota kostka i ona zmierza w kierunku tej kostki. Oczywiście ta kostka nie pozostanie bez ruchu, ponieważ ona także się obraca, mniej więcej robi jeden obrót na kilka godzin. Złota kostka robi jeden obrót na jedną godzinę, ona najszybciej się przemieszcza po mapie. No i ta kostka po prostu będzie tutaj sobie leciała, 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 aż doleci do tego miejsca, tutaj do tego lasu. W tym lesie się zatrzyma. W środku tego lasu, tutaj. I złota kostka pojawi się obok niej, na tej górce. Na tej górce pojawi się złota kostka i zacznie znowu wzmacniać tą kostkę, a ta rozmnoży się tak samo jak poprzednia. Tutaj mamy kolejną kostkę, ona oczywiście się w ogóle nie porusza, nic się z nią na razie nie działo w tym sezonie. Jest po prostu tutaj nieczynna, póki co, ale oczywiście jak złota kostka tylko zacznie się przemieszczać w jej stronę, to ona także poleci w stronę złotej kostki. Zapewne się spotkają gdzieś w tym miejscu. No i oczywiście ta kostka też się rozmnoży i będzie duża kostka i 6 małych. Dobra, ja już jestem przy przedostatniej kostce, oczywiście to jest kostka na gajach. Ostatnio była jeszcze tutaj, w tym miejscu, na dole, a teraz przemieściła się w tą stronę. To może oznaczać, że właśnie ona powoli przemieszcza się tutaj, gdzie też może się przemieścić ta kostka, albo na przykład na środek. Patrzcie, tutaj się to tak świetnie układa, jakby to wszystkie kostki zaczęły się schodzić do środka. Dobra, ja nie wiem. Może się też tak zdarzyć, ale póki co ona się ledwo przemieszcza. Dobra widzowie, ja już jestem przy ostatniej kostce, oczywiście jest to kostka błękitna, która jest tutaj koło przylądku Dorsza, czyli tej małej wysepki, na pewno każdy z was ją zna. No i tutaj obok oczywiście Gai. Ta kostka podobno daje kewa. A tak, daje kewa. I to jest mega OP. Patrzcie, raz się odbijecie i wam daje 17 kewa. Nie, nie 17, 20. Więc polecam sobie tutaj polatać, jak na przykład latacie na jakiejś arence czy turnieju, to na przykład jeśli nie chcecie wukiejować ludzi, to możecie sobie tutaj polecieć i mieć tutaj free kewa. Oprócz tego mamy tu także oczywiście grzybki. No ale tak z właśnie tutaj strony fabularnej to z tą kostką na razie nic się nie dzieje. Ona się tutaj ledwo przemieszcza, chyba raz tylko się obróciła, bo była gdzieś mniej więcej tutaj, zaraz jest trochę dalej. No, ale póki co nic się tu nie dzieje. Oczywiście mamy tutaj na niej niebieskie runy. Jeszcze nie wiadomo, co one oznaczają, ale myślę, że w tym sezonie się dowiemy, bo te runy już są od szóstego sezonu i nigdy nie wiadomo, o co z nimi chodzi. Może się w końcu dowiemy.
Dobra widzowie, myślę, że to na tyle w tym odcinku. Nie jestem w stanie tu już nic powiedzieć na temat kostki, ponieważ wszystko powiedziałem, co wiedziałem. Więc jeśli film wam się spodobał i doceniacie takie szybkie info, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, to tyle i siema.